Jutro dużo słońca, chociaż chwilami będzie się chmurzyć i spadnie niewielki deszcz. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy początkowo zanikające opady mogą zdarzyć się jeszcze wzdłuż granicy wschodniej. Poza tym pogodnie, nad ranem lokalne mgły nad morzem i na Pomorzu. I od 6 stopni na Pasiu Czyźnie do 10 na Pomorzu Zachodnim. W ciągu dnia też przewaga słońca, ale od czasu do czasu będzie przybywać chmur i miejscami popada. Na Podkarpaciu i Zamojszczyźnie może zagrzmić. Temperatura wzrośnie do 20-21 stopni, na zachodzie do 23-24. Chłodniej nad samym morzem, 16-17 stopni i tam powieje nieco silniejszy wiatr. W sobotę niemal wszędzie słonecznie, a słaby deszcz może dać o sobie znać jedynie na Podkarpaciu i to tylko przed południem. I od 19 stopni na Suwalszczyźnie do 24-20 zachodnich. W niedzielę do 26-27 stopni. Nad samym morzem około 20. Słońca również nie zabraknie, chociaż na Mazurach, Podlasiu oraz gdzieniegdzie nad morzem możliwe burze. Ostatnie dni maja będą gorące, lokalnie nawet upalne, ale znowu pojawią się burze, które mogą być gwałtowne. Do zobaczenia.